Klient wpłacił do banku 30 tysięcy złotych na lokatę dwuletnią. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank dolicza odsetki w wysokości 7% od kwoty bieżącego kapitału znajdującego się na lokacie. Po dwóch latach oszczędzania łączna wartość doliczonych odsetek na tej lokacie bez uwzględnienia podatków jest równa. I tutaj będziemy musieli zastosować następujący wzór. Kn to się równa K razy 1 dodać P i tę sumę podnosimy do potęgi n, gdzie Kn to jest kwota po naliczeniu odsetek. Natomiast K bez indeksu to jest kapitał początkowy. P natomiast to jest oprocentowanie w okresie pojedynczej kapitalizacji. Natomiast N to jest liczba kapitalizacji. I teraz popatrzmy, jakie mamy tutaj dane. K, czyli kapitał początkowy, to będzie 30 tysięcy złotych. P, czyli oprocentowanie, to jest 7%, przy czym to możemy zapisać również jako 7 setnych, natomiast liczba kapitalizacji jest równa liczbie 2. I teraz te dane będziemy podstawiać do wzoru. W związku z powyższym K2 będzie równe 30 tysięcy razy 1 dodać 7 setnych i to podnosimy do potęgi drugiej. W związku z powyższym K2 będzie równe 30 tysięcy razy 1,7 do potęgi drugiej, co w związku z powyższym daje nam w rezultacie 30 tysięcy razy 1 cała i tutaj sobie możemy zapisać po przecinku 4 wartości liczbowe. W związku z powyższym ostatecznie K2 będzie równe 34 347 zł. To jest kwota, jaką klient odejmie, uzyska, czy może inaczej uzyskałby po dwuletniej lokacie, gdyby nie było tych podatków. Natomiast my tutaj jesteśmy pytani o to, jaka będzie łączna wartość doliczonych odsetek, a nie wartość całego kapitału. W związku z powyższym od 34 347 zł musimy odjąć wartość kapitału początkowego, czyli 30 tysięcy złotych, co w rezultacie daje nam 4347 zł. Taka jest wartość odsetek, czyli to jest to, o co my jesteśmy pytani tutaj w tym zadaniu. W związku z powyższym widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest